Dziś zabiorę Was w mroczne zakamarki polskiej historii, by opowiedzieć o największych zdradach, które wstrząsnęły naszym krajem. Zdrady, które nie były tylko aktem politycznym, ale często wymierzone były w najbliższych przyjaciół, sojuszników, a nawet rodzinę. Od czasów Piastów przez Jagiellonów aż po rozbiory Polski, historia naszego kraju pełna jest dramatycznych decyzji i zdrad, które miały konsekwencje na dziesiątki lat. Dziś zaczniemy od zdrad królewskich i magnackich, które wstrząsnęły ówczesnym światem. Już w średniowieczu historia Polski była pełna napięć i konfliktów o władzę. Jednym z najbardziej znanych przypadków była rywalizacja Bolesława trzeciego Krzywoustego z jego braćmi. Po śmierci ojca, Władysława pierwszego Hermana, młody Bolesław objął tron, ale jego bracia, Zbigniew i Mieszko, nie zamierzali podporządkować się jego woli. Konflikt rodzinny szybko przerodził się w walkę o władzę, zdradę i intrygi. Zbigniew sprzymierzył się z możnymi oraz niemieckim cesarstwem, by podważyć pozycję młodszego brata. Ten sojusz był pierwszym w historii Polski przykładem, jak zdrada bliskiego krewnego może doprowadzić do tragicznych skutków. Bolesław, aby utrzymać władzę, musiał walczyć z własnymi braćmi, a konflikt zakończył się krwawo. Zbigniew został oślepiony i zesłany do klasztoru, a Mieszko zginął w walkach. Ta historia pokazuje, że zdrada wśród elit nie jest wymysłem współczesnych czasów. Jest wpisana w polską historię od samego jej początku. Przechodząc kilka wieków dalej, trafiamy do czasów Jagiellonów. Zdrady polityczne przybierały tu coraz bardziej złożone formy, a sojusze zmieniały się jak w kalejdoskopie. Jednym z najbardziej znanych przypadków jest historia Zygmunta Starego i jego żony, królowej Bony Sforzy. Bona była Włoszką, przybyłą do Polski, by poślubić Zygmunta i wzmocnić sojusz polityczny. Jednak jej wpływ na politykę królestwa wywoływał napięcia. Bona sprzymierzała się z własnymi doradcami, a jej działania były postrzegane przez część szlachty jako zdrada interesów Polski. Angażowała się w intrygi dyplomatyczne, zawierała sojusze nie zawsze zgodne z interesem króla i państwa, a jej ambicje rodziły konflikty w najbliższym otoczeniu władzy. To kolejny dowód, że zdrada nie zawsze była wynikiem brutalnej wojny. Czasem przybierała formę cichej politycznej intrygi.
Nie sposób mówić o zdradach magnackich bez wspomnienia o Radziwiłłach, jednej z najpotężniejszych rodzin w Rzeczypospolitej. Radziwiłłowie, choć formalnie lojalni wobec króla, często kierowali się własnymi interesami. Najsłynniejszym przykładem jest Karol Stanisław Radziwiłł, który w osiemnastym wieku sprzymierzył się z Rosją, aby zwiększyć własne wpływy w kraju. Jego działania podważały suwerenność Rzeczypospolitej, a w oczach wielu współczesnych była to prawdziwa zdrada narodowa. Magnaci tacy jak Radziwiłłowie pokazują, że zdrada nie zawsze była osobistym konfliktem. Czasem miała wymiar polityczny i była motywowana ambicją oraz chęcią utrzymania władzy nad wielkimi majątkami. Kolejnym przykładem zdrady politycznej jest epizod z okresu wojny polsko-szwedzkiej w siedemnastym wieku, znanej też jako Potop. Podczas najazdu Szwedów część polskiej szlachty, w tym wybitni dowódcy, przeszła na stronę wroga. Jednym z nich był magnat Janusz Radziwiłł, który sprzymierzył się ze Szwedami i podpisał układ w Kiejdanach. Radziwiłł liczył na zachowanie swoich majątków i wpływów, ale w oczach wielu współczesnych był to akt skrajnej zdrady. Przechodząc na stronę wroga, zdradził własny naród w momencie, gdy Rzeczypospolita była na kraju katastrofy. Ten epizod pokazuje dramatyzm wyborów politycznych. Lojalność wobec własnego państwa często stawiana była w kontrze do osobistych interesów. Nie tylko magnaci zdradzali swoje państwo. Zdrady pojawiały się również wśród królów i książąt. Przykładem jest Jan Kazimierz Waza, który w czasie wojen z sąsiadami próbował balansować między różnymi mocarstwami, czasem kosztem własnego kraju. Jego decyzje, choć często motywowane próbą utrzymania pokoju i przetrwania państwa, były odbierane przez wielu współczesnych jako zdrada narodowa. Historia uczy nas, że granica między zdradą a politycznym kompromisem jest często bardzo cienka. W tym kontekście warto wspomnieć o konfederacjach szlacheckich, które w siedemnastym i osiemnastym wieku były zarówno wyrazem sprzeciwu wobec króla, jak i źródłem licznych zdrad. Szlachta, dążąc do ochrony własnych przywilejów, niejednokrotnie sprzymierzała się z obcymi mocarstwami. Najsłynniejszym przypadkiem jest Konfederacja Barska w osiemnastym wieku. Choć jej celem było przeciwstawienie się rosnącej ingerencji Rosji, zdarzały się sytuacje, w których poszczególni magnaci negocjowali z obcymi mocarstwami, prowadząc do osłabienia państwa. To pokazuje, że zdrada może przyjmować różne formy, od jawnego sprzymierzenia się z wrogiem po ciche działania, które podważają stabilność państwa.
Nie można też pominąć zdrad osobistych, które miały wpływ na politykę. Przykładem jest historia królowej Marii Kazimierzy Sobieckiej, żony Jana trzeciego Sobieskiego. Chociaż jej życie prywatne budziło kontrowersje, jej wpływ na decyzje polityczne króla był znaczący. Współczesni obserwatorzy postrzegali z kolei niektóre jej działania jako zdradę interesów państwa, ponieważ sprzyjała własnym sojuszom i faworytom w królestwie. Historia pokazuje, że zdrada nie zawsze przybiera formę militarnej zdrady, czasem jest subtelną grą wpływów i sojuszy. Podsumowując, pierwsza część naszej podróży po zdradach w polskiej historii pokazuje, że zdrada była obecna w każdym okresie dziejów. Od rywalizacji braci w czasach Piastów, przez intrygi Bony Sforzy, aż po działania magnatów w czasach Rzeczypospolitej, zdrada miała różne oblicza. Była zarówno osobistym konfliktem, jak i działaniem politycznym wymierzonym przeciwko państwu. Co więcej, zdrada często była motywowana ambicją, chciwością i chęcią utrzymania władzy. Historia Polski pokazuje, że granica między lojalnością a zdradą bywa niezwykle cienka, a wybory jednostek mogą mieć dramatyczne konsekwencje. W kolejnej części przyjrzymy się zdradom narodowym w okresie rozbiorów, kiedy to działania jednostek i elit politycznych przyczyniły się do upadku państwa. Zobaczymy, jak zdrada była wykorzystywana przez obce mocarstwa i jakie tragiczne skutki przyniosła dla Polski. To będzie opowieść o tym, jak niekiedy interes osobisty staje ponad dobrem całego narodu, a decyzje jednostek kształtują losy milionów ludzi. Najbardziej dramatycznym okresem dla Polski były lata osiemnastego wieku, kiedy kraj znajdował się w stanie osłabienia politycznego i gospodarczego. Wtedy zdrada przybierała formy nie tylko osobiste, ale przede wszystkim polityczne. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych wydarzeń była współpraca części szlachty i elit politycznych z obcymi mocarstwami, przede wszystkim z Rosją, Prusami i Austrią. Działania te umożliwiły pierwsze rozbiory Polski, które rozpoczęły się w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku. Przykładem zdrady narodowej był Stanisław Poniatowski, późniejszy król Polski. Choć wielu współcześnie widziało w nim reformatora, faktem jest, że jego kariera polityczna była w dużej mierze zależna od wsparcia carycy Katarzyny drugiej. Poniatowski był kochankiem carycy, a jego wstąpienie na tron zostało w znacznym stopniu zaplanowane przez Rosję.
Ta sytuacja rodziła konflikty lojalności. Król, który formalnie był najwyższym przedstawicielem państwa, w rzeczywistości musiał uwzględniać interesy obcego mocarstwa. W oczach wielu rodaków była to zdrada, która osłabiła pozycję Polski i przyczyniła się do utraty suwerenności. Kolejnym dramatycznym przykładem była działalność magnatów w okresie rozbiorów. Wiele rodzin arystokratycznych zamiast bronić państwa, starało się utrzymać swoje majątki i wpływy, często poprzez współpracę z obcymi mocarstwami. Elity polityczne zdradzały naród, licząc na własne korzyści i bezpieczeństwo. Jednym z symbolicznych przypadków była tak zwana Konfederacja Targowicka w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku. Grupa magnatów sprzymierzyła się z Rosją, by obalić reformy Sejmu Czteroletniego, które miały wzmocnić państwo i ograniczyć władzę magnaterii. Działania konfederatów były wprost zdradą interesów narodowych. Ich decyzje doprowadziły do wojny, osłabienia armii i otworzyły drogę do drugiego rozbioru Polski. Nie tylko magnaci byli odpowiedzialni za zdradę. W czasie insurekcji kościuszkowskiej w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku niektórzy oficerowie i dowódcy zmieniali front, przechodząc na stronę wroga. Zdrada w Armii Narodowej była szczególnie dramatyczna, ponieważ osłabiała morale żołnierzy i wpływała na wynik bitew. Przykładem jest choćby sytuacja w Pruszkowie, gdzie część dowódców nie wykonała rozkazów Tadeusza Kościuszki, co utrudniło skuteczną obronę Warszawy. Te wydarzenia pokazują, że zdrada nie zawsze była jawna, czasem polegała na biernym współdziałaniu z wrogiem lub świadomym nieprzestrzeganiu rozkazów. Zdrada narodowa nie kończyła się wraz z upadkiem państwa. W dziewiętnastym wieku, kiedy Polska znalazła się pod zaborami, współpraca części elit z władzami zaborców była kolejną formą zdrady. Wielu szlachciców i urzędników akceptowało narzucone porządki, by chronić swoje majątki i status społeczny. To rodziło konflikt między lojalnością wobec narodu a interesem własnym. Zdarzały się przypadki, że osoby publiczne, które formalnie reprezentowały Polskę, w praktyce służyły obcym mocarstwom. Historia pokazała, że zdrada może przybierać formę subtelnych, długofalowych działań, które stopniowo osłabiają państwo. Nie można zapominać o roli duchowieństwa i osób publicznych, które niejednokrotnie wpływały na opinię społeczną. Niektórzy przedstawiciele Kościoła katolickiego współpracowali z władzami zaborców, popierając ich reformy i działania administracyjne, co w oczach wielu było formą zdrady narodowej. Historia pokazuje, że zdrada nie zawsze była efektem chciwości czy ambicji politycznej. Czasem wynikała z lęku, pragmatyzmu lub próby przetrwania w trudnych czasach.
Jednym z najbardziej dramatycznych epizodów była działalność tajnych współpracowników obcych wywiadów w dziewiętnastym wieku. Polska, będąc pod zaborami, stała się terenem intensywnej działalności szpiegowskiej. Osoby, które zdradzały własny naród, przekazując informacje o konspiratorach i powstańcach, często działały dla osobistej korzyści lub pod presją zaborców. Skutki ich działań były tragiczne. Aresztowania, egzekucje i rozprawy z udziałem niewinnych ludzi stawały się codziennością. To kolejny przykład tego, że zdrada nie jest jedynie aktem politycznym, może być też aktem moralnym, który pozostawia trwały ślad w historii. Podsumowując, zdrady narodowe w okresie rozbiorów i zaborów miały ogromne znaczenie dla losów Polski. Decyzje jednostek, zarówno królów, magnatów, jak i zwykłych obywateli, mogły przesądzić o upadku państwa i losie milionów ludzi. Historia pokazuje, że zdrada nie zawsze jest jednoznaczna, czasem wynika z chciwości, ambicji politycznej, czasem z pragmatyzmu lub lęku. W każdym razie miała dramatyczne konsekwencje, które odbijały się echem przez kolejne pokolenia.
Jednym z najbardziej bolesnych okresów w polskiej historii była druga wojna światowa. Polska, zaatakowana przez Niemcy i Związek Radziecki w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, stała się areną zdrad o wymiarze narodowym. Najbardziej kontrowersyjnym przykładem jest postawa części polskich polityków i dowódców, którzy w decydujących momentach podejmowali decyzje sprzeczne z interesem państwa. Niektórzy zdradzili tajne informacje, inni kolaborowali z okupantem, a jeszcze inni, działając z obawą o własne życie, pozostawali bierni wobec dramatycznych wydarzeń. Jednym z głośniejszych przypadków była kolaboracja w Generalnym Gubernatorstwie i w różnych strukturach administracyjnych okupowanego kraju. Część osób przyjmowała stanowiska w administracji niemieckiej lub współpracowała z Gestapo, aby zachować własne majątki lub pozycję społeczną. To była zdrada, której konsekwencje odczuwalne były natychmiast. Aresztowania, deportacje, śmierć setek tysięcy ludzi. W tym kontekście zdrada przybierała wymiar nie tylko polityczny, ale i moralny. Nie można też pominąć sytuacji w szeregach polskiego podziemia. W strukturach Armii Krajowej czy innych organizacjach konspiracyjnych zdarzały się przypadki, kiedy niektórzy członkowie zdradzali swoich towarzyszy. Przekazywanie informacji Niemcom, donosy, zdrady planów operacyjnych – to wszystko prowadziło do tragicznych skutków. Wysiłek tysięcy ludzi walczących o wolną Polskę był podważany przez jednostki kierujące się osobistym interesem lub strachem.
Po zakończeniu drugiej wojny światowej zdrada przybrała nową formę w czasach P R L. Polska znalazła się pod wpływem Związku Radzieckiego, a władze komunistyczne tworzyły rozbudowane struktury aparatu bezpieczeństwa. Wielu ludzi zostało zmuszonych do współpracy z tajnymi służbami, donosiło na sąsiadów, współpracowników czy członków rodziny. Jedni działali z przymusu, inni z własnej woli, kierowani ambicją lub chęcią awansu. To były zdrady, które podważały zaufanie społeczne i kształtowały relacje międzyludzkie na dekady. Zdrady w tym okresie dotyczyły również polityków i osób publicznych. Niektórzy działali na rzecz władzy komunistycznej kosztem interesu państwa i społeczeństwa. Współpraca z Moskwą, podporządkowanie się obcym interesom i eliminowanie przeciwników politycznych to kolejne przykłady zdrady, które miały wymiar systemowy. Historia pokazuje, że zdrada nie zawsze jest efektem pojedynczego aktu. Czasem przybiera formę długotrwałej, zorganizowanej działalności, która wpływa na losy całego kraju. Warto też wspomnieć o zdradach w świecie sportu, kultury i nauki. Polska jako państwo podzielone między różne systemy ideologiczne doświadczała sytuacji, w których osoby wpływowe w kraju i za granicą podejmowały decyzje sprzeczne z interesem narodowym. Często były to działania motywowane własną korzyścią, ambicją, prestiżem lub chęcią uzyskania wsparcia obcych mocarstw. Takie zdrady, choć nie zawsze dramatyczne na poziomie wojny, miały znaczenie polityczne i symboliczne, wpływając na kształt społeczeństwa i opinię międzynarodową. Nie można też zapominać o zdradach w historii Polski często przybierała też formę ideologiczną. W dwudziestym wieku granice lojalności wobec państwa i narodu były testowane wielokrotnie. Kolaboracja z wrogiem, działanie wbrew interesom społeczeństwa, wykorzystanie kryzysów politycznych dla własnych korzyści to wszystko były zdrady, które kształtowały współczesną historię Polski. Podsumowując, zdrady w czasach P R L i współcześnie pokazują, że historia Polski jest pełna dramatycznych wyborów i trudnych decyzji. Zdrada przybierała różne formy, od jawnej kolaboracji z wrogiem, poprzez zdrady moralne i osobiste, aż po subtelne działania polityczne sprzeczne z interesem państwa. Każda z tych zdrad miała konsekwencje dla milionów ludzi i dla losów Polski. Patrząc na całą historię, od czasów Piastów, przez Jagiellonów, rozbiory, aż po dwudziesty wiek, można dostrzec pewien wzorzec. Granica między lojalnością a zdradą jest zawsze cienka. Ambicja, strach, pragmatyzm czy osobiste interesy wielokrotnie przesłaniały dobro wspólne. Historia Polski pokazuje, że zdrada może przybierać różne oblicza, a jej skutki są długotrwałe i dramatyczne. Dziękuję, że byliście z Historycznym Resetem w tej podróży przez zdrady w historii Polski. Pamiętajcie, że historia nie jest tylko zbiorem dat i faktów. To opowieść o ludziach, ich wyborach, moralnych dylematach i konsekwencjach, które kształtowały losy całego narodu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Historycznego Resetu.